Kiedy trafisz na osobę, która pieprzy inflację i podwyżki cukru. Naprawdę nie wiem, o co tu chodzi, ale ja po prostu ciągle, ja po prostu ciągle wyglądam zajebiście. Ding dong. Kto to do mnie o tej godzinie dzwoni? Witam panią. Ojejku, ale pani pięknie wygląda. Zresztą jak zawsze. Witam. Dobrze, że pani powiedziała jak zawsze zresztą. E, słucham panią. Mam ogromną prośbę do pani. Czy pożyczyłaby mi pani szklaneczkę cukru? <laughs> Ale mnie pani rozbawiła. Czy ja wyglądam, jakbym jadła cukier? Wystarczy spojrzeć. Chce mnie pani obrazić? <laughs> Oj, no tak, no nie pomyślałam. Nic dziwnego, mało kto w tych czasach myśli. Wie pani co, pożyczę pani szklaneczkę ksylitolu. Ksylitol? Co to jest ksylitol? Siedzi pani pół dnia w internecie i nie wie pani, co to jest ksylitol? Proszę iść sprawdzić definicję ksylitolu i widzimy się za chwileczkę. Wiem, to jest naturalny cukier, który uzyskuje się z kory brzozy. Tylko wie pani co, patrzyłam na internecie, strasznie drogi. On kosztuje czterdzieści złotych za kilogram. Drogie to są wakacje na Dominikanie. Ja kiedyś za jednego grama płaciłam pięćdziesiąt złotych. <laughs> Czego? Oj, nieważne, proszę dać tą szklaneczkę czy ten kubeczek. Skąd ma pani tyle pieniędzy? Przepraszam, czy ja pani zaglądam do majtek? Pracuję, to mam. Chyba się nie muszę tłumaczyć pani, ile mam pieniędzy w portfelu. Przepraszam, nie chciałam. Dziękuję, pożyczyła mi pani ksylitol, a chciałam zwykły cukier. Jest pani niesamowita. <laughs> Nie jest pani pierwszą osobą, która mi to mówi. <laughs> Bardzo dziękuję. Postaram się oddać przy najbliższej okazji. Kochaniutka, oddać to ty możesz. Krew honorowo. Na zdrówko. Serio? Poważnie? Czy ja wyglądam na osobę, która by sobie zażartowała? <laughs> Ma pani naprawdę wielkie serce. Tak wielkie, jak twoja dupa. Radziłabym się zastanowić nad totalną rezygnacją z cukru, kochana. Dobrze, pomyślę, ale jeszcze raz pani bardzo, bardzo dziękuję. Do widzenia. W ogóle jakich my czasów dożyliśmy, że my musimy latać i się prosić sąsiadów, żeby nam cukru pożyczyli, bo po prostu w domu nie mamy, bo w sklepie kilogram cukru kosztuje sześć złotych? Co to jest sześć złotych? Ja za krem siedem gram płacę trzysta pięćdziesiąt złotych. No ale chyba widać, nie? Chyba wiadomo, że jak chce się wyglądać zajebiście, to się nie słodzi. Ale nie każdy może wyglądać tak zajebiście jak ja. Po prostu ja nie wiem, jak tak można w ogóle żyć. Przecież to jest hańba, przecież to jest wstyd, żeby cukier pożyczać. Ja tam cukru nie będę używać. Zresztą ja nie wyglądam jak stara cukiernica. Ja wyglądam jak piękna, młoda ksylitolica. <laughs> Ja nie wiem, ja nie wiem, jakich my czasów dożyliśmy. Ja mam nadzieję, że ten mój luksus to się nigdy nie skończy. Ja mam na drugie luksus. Ojejku, jaka jestem zajebista. Cukier. Pff.